Cześć, jestem VapoManiak i w dzisiejszym odcinku opowiem Wam, jaki waporyzator będzie dobrym wyborem na pierwszy waporyzator w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Gotowi? No to zaczynamy. Wbrew obiegowej opinii, żeby wejść do świata waporyzacji wcale nie trzeba wydać majątku. Pokażę Wam dzisiaj kilka modeli waporyzatorów w naprawdę przystępnych cenach. Do dzieła więc. Pierwszy model to Phoenix Mini, a w sumie dostępny na rynku już bardzo długo, bo od jakichś sześciu siedmiu lat. A, no i przez długi czas to był najpopularniejszy model waporyzatora dla początkujących i w ogóle najpopularniejszy model waporyzatora w Polsce. A z czasem został zdetronizowany przez X-Maxa V trzy Pro. No, w każdym razie Phoenix Mini dostarcza niezłej pary, jest oszczędny, bo ta komora tutaj nie jest duża. Jest bardzo prosty w obsłudze, a jednocześnie mały, dyskretny, no i bardzo korzystny cenowo. No i to wszystko w połączeniu to jest tak naprawdę tajemnica jego sukcesu. Najsłabszą stroną jest tutaj wbudowana bateria, i jednocześnie, która jest jednocześnie dość mało pojemna. A, no, natomiast Phoenix Mini w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, powiedzmy sobie to szczerze, jest już nieco przestarzały, no bo obecnie możecie dostać na przykład jego udoskonaloną wersję Phoenix Mini Plus z U S B C i z wibracją. Jest też wersja Phoenix Titanium Pro Plus, e, z tytanową komorą, do której zdecydowanie warto trochę dołożyć, bo zapewnia lepszy smak, przyjemniejszą parę. E, no i ma też znany z Fury Edge na przykład adapter do akcesoriów szklanych, co bardzo propsuję, ale więcej o tym w jego recenzji. A wszystkie wcielenia w każdym razie Phoenixa Mini to jest świetna opcja na start z racji na niezwykle prostą technikę inhalacji. Tak naprawdę to jest to, co przemawia za tym waporyzatorem, e, dla wielu użytkowników. X-Max V trzy Pro pojawił się nieco z zaskoczenia w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku bodajże, no i od tego czasu jego popularność stale, stale rośnie, a, no i obecnie przebija nawet, nawet Phoenixa Mini, o którym mówiłem przed chwilą. A V trzy Pro oferuje szybszą niż Phoenix ekstrakcję i ogólnie działa mocniej. Ma system chłodzący parę ukryty w ustniku tutaj, a, no i możliwość wyboru pomiędzy trybem sesyjnym a, a on demand, przy czym ten drugi działa tak sobie. A, no i na pewno ogromną zaletą tego modelu jest to, że jest zasilany wymienną baterią. A do tego V trzy Pro oferuje naprawdę fajny smak, no i jest bardzo oszczędny i wydajny, czyli tak naprawdę czego chcieć więcej. W ostatnim czasie pojawiło się wiele wersji tego waporyzatora pod różnymi brandami. One się różnią tak naprawdę głównie zestawem akcesoriów i rodzajem ustnika, natomiast od strony technicznej to jest ta sama konstrukcja. X-Max V trzy Pro to jest naprawdę świetna opcja, jeśli szukamy uniwersalnego, dyskretnego waporyzatora, który kryje w sobie sporo mocy. Ok, następna propozycja to jest Starry cztery. E, no to jest udoskonalona wersja ogromnie niegdyś popularnego Starry trzy, a, która niczym Venti oferuje regulację przepływu powietrza. Śmieję się, bo no oczywiście do Ventiego temu sprzętowi jest daleko, ale w każdym razie Starry cztery w przeważającej mierze ogrzewa susz kondukcyjnie i produkuje całkiem dobrą jak na kondukcję parę. Coś w stylu Paxa, ale z wyświetlaczem, pełną regulacją temperatury, zasilaniem wymienną baterią. No czyli ma tak od strony takiej technologicznej <laughs> parę nad takim Paxem przewag nawet. Komora tutaj jest, e, nieco, nieco większa, a ekstrakcja nieco wolniejsza niż w Phoenixie Mini czy, czy w V trzy Pro.
No i Starry cztery jest takim rasowym wręcz przedstawicielem, e, urządzeń sesyjnych, więc jeśli lubicie takie dłuższe sesje, lubicie sobie popykać, lubicie, żeby tam było więcej suszu naraz, no to Starry cztery może być bardzo dobrym wyborem, a, no a ten większy rozmiar komory sprzyja też osobom o większych potrzebach. Kolejna propozycja to The Bee albo VapCap B, różnie jest nazywany. No, w każdym razie to jest model, który może być wasz za jakieś około sto osiemdziesiąt złotych, więc jest to naprawdę totalnie najtańszy sposób, żeby wejść nie tylko do świata DynaVap, ale ogólnie do świata, e, waporyzacji. Mm, no i możecie się w ten sposób przekonać, o co chodzi z tym całym szaleństwem na, na DynaVap. E, The Bee różni się od pozostałych VapCapów tym, że ma mniejszą komorę, e, o połowę mniej więcej, czyli jest piekielnie oszczędny, a jednocześnie działa świetnie. Nie ma tutaj baterii, żadnej elektroniki. Używacie zewnętrznego źródła ciepła, najczęściej jest to palnik butanowy. No i krótko mówiąc, nabijacie susz tutaj do środka, e, zakładacie tą nasadkę, czyli cap, ogrzewacie ją aż do kliknięcia, e, no i proszę, i smaczne, mocne buszki przed wami. E, jasne, ogrzewanie tutaj wymaga trochę wprawy, ale jak już to złapiecie, to jest coraz lepiej z każdym kolejnym użyciem. No i to jest tak naprawdę świetna opcja dla osób mikrodozujących, waporyzujących w pojedynkę, a poszukujących oszczędności. Tutaj ona idzie w parze na szczęście z naprawdę wyrazistym działaniem. No a jeśli przemawia do Was idea DynaVap ogólnie, a, no to możecie wyskrobać trochę więcej niż na The Bee, no i zdecydowanie warto wówczas, e, wybrać VapCapa M siedem. A, no to jest pierwszy tak naprawdę model z serii M, który deklasuje znacznie droższe modele tytanowe jak Omni czy Wong. A, no więc na czym polega jego tajemnica? No otóż na innych właściwościach termicznych, dzięki którym oferuje szybką ekstrakcję i naprawdę mocną parę, a jednocześnie pozostaje szalenie oszczędny. No i tutaj również tak samo jak, jak w The Bee, tutaj nie mamy baterii, elektroniki, żadnych komponentów, które by się mogły zużyć, zepsuć. A ogrzewacie to urządzenie po prostu palnikiem albo grzałką indukcyjną, no i cieszycie się parą, prawda? Nie musicie się tutaj bawić w żadne ładowanie baterii i tak dalej. No i M siedem zapewnia jakość pary porównywalną ze znacznie, znacznie droższymi modelami elektronicznymi, no a jednocześnie większość spośród nich deklasuje na polu wydajności. A, czyli ten model tak naprawdę polecam wszystkim, którzy się nie obawiają tego, że, że ogrzewanie waporyzatora wymaga nieco wprawy. Zdecydowanie tutaj warto tej wprawy nabrać. Po prostu warto mu tę chwilę czasu poświęcić, no bo odpłaca się nam pięknymi, soczystymi chmurkami. Okej, to który model budżetowy jest najlepszy? No tak naprawdę nie ma jednego najlepszego, bo każdy użytkownik ma inne potrzeby i oczekiwania, więc dla każdego inny będzie najlepszy. Na przykład dla mnie z tego grona najlepszy jest M siedem, a dla kogoś innego najlepszy będzie The Bee albo V trzy Pro. No to zależy, jakie macie oczekiwania, prawda? Gdzie będziecie tego waporyzatora używać, w jakim gronie i tak dalej. No, czyli warto się zastanowić, czego oczekujecie od sprzętu, zanim postawicie na konkretny model. Wszystkie te waporyzatory, o których dzisiaj mówiłem, znajdziecie w VapeFully. No i jeśli myślicie nad zakupem pierwszego waporyzatora, to polecam Wam zrobić to zdecydowanie tam, no bo oprócz tego asortymentu możecie też liczyć tam na fachową poradę, jeśli chodzi o wybór waporyzatora. Dzięki, na razie, cześć.